Dzisiaj we Włókach tradycyjnie wspólne kolędowanie wszystkich mieszkańców parafii Kiełczyn. To jest spotkanie tradycyjne, podtrzymanie tego, co przede wszystkim łączy ludzi, czyli wspólnoty, spotkania się, pośpiewania kolęd, ale też spędzenia czasu. To są też takie dobre momenty do tego, że ludzie w tym codziennym zagonieniu różnych obowiązków nie mają czasu się spotkać. Spotkać, porozmawiać, zobaczyć, ale też wspólnie pośpiewać. I to jest kolejne przedsięwzięcie, które się odbywa na terenie gminy Dzierżoniów, właśnie we Włókach. Tutaj jest zespół lokalnych artystów, którzy właśnie swoje umiejętności łączy również grą na różnych instrumentach, a także śpiewem przy pomocy mieszkańców, osób, które chciały dzisiaj spędzić te niedzielne popołudnie we Włókach na sali. Nie ma, przyznam szczerze, tak dużo osób jak w poprzednim roku. Czasami bywało mniej, więcej, czasami mniej, ale przede wszystkim liczą się ci, którzy chcą. I myślę, że to jest najważniejsze, żeby być razem w tym czasie, być wspólnie, spędzić ten czas, ale też powspominać, też porozmawiać o tym, co nas czeka w tym nadchodzącym dwa tysiące dwudziestym czwartym roku.
Cieszę się, że po raz kolejny na sali we Włókach jest wspólne kolędowanie. Każdy ma zaproszenie, kto chce, może przyjść. Piękna tradycja, zaczyna się w domu, kończy się, jak powiem, na sali. Kto śpiewa w domu, będzie też pięknie śpiewał na sali. Biorą udział w śpiewaniu, chętnie otwierają śpiewniki i mają możliwość wyrazić swoją radość z tego święta, które żeśmy przeżywali. Cieszę się, że są te najmłodsze pociechy. Szkoda, że nie ma tych może w średnim wieku. Szkoła powiedzmy średnia, ale cieszyć się tymi, którzy przyszli. Tylko jak najwięcej takich spotkań, żeby one były nie tylko u nas we Włókach, ale też na innych salach, jeżeli taka jest możliwość. Wszystkim życzę, żeby odnaleźli w swoim życiu potrzebę spotkania Pana Boga, nie tylko w okresie Wigilii, ale przez cały rok.
Myślę, że każde takie przedsięwzięcie jest dobre do tego, żeby łączyć wspólnotę, bo wiadomo, organizatorami jest sołectwo Włóki, ale też przyjeżdżają osoby z innych sołectw, tutaj z terenu parafii Kiełczyn. Tutaj ksiądz Stanisław Olszowy również dokłada wszelkich starań do tego, żeby też swoją osobą, swoimi umiejętnościami artystyczno-wokalnymi Ten dzień szczególnie uczcić i myślę, że na tym nam zależy, żeby być razem i też przede wszystkim życzę wszystkim mieszkańcom parafii Kiełczyn, żeby ten rok dwa tysiące dwudziesty czwarty był zdecydowanie lepszy od poprzedniego, żeby ich marzenia, ich cele się spełniały, realizowali, bo siła człowieka wynika z jego siły nie mięśni, a umysłu i serca i to, co robi. Jeśli to, co robi, tworzy z, z sercem, z pasją, realizuje, to coś jest wyjątkowego i też życzę, żeby ten rok dwa tysiące dwudziesty czwarty dla mieszkańców parafii Kiełczyn był wyjątkowo szczególny i obfity.